Agnieszka Wielgosz od 22 lat mieszka w Niemczech. Od 7 lat pracuje w zawodzie przedszkolanki w niemieckim przedszkolu. Mama dwóch dorosłych córek. W wolnych chwilach uprawia Nordic Walking. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak zostać przedszkolanką w niemieckim przedszkolu oraz jak przygotować dziecko na start edukacji w nowym kraju. Zaczynajmy!
Cześć, witamy Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku My to wiemy. Dziś chciałabym bardzo serdecznie przywitać w naszym programie Agnieszkę Wielgosz,
Witam serdecznie.
przedszkolankę pracującą w niemieckim przedszkolu, a prywatnie moją przyjaciółkę. Agnieszka, możesz nam proszę powiedzieć, jak długo mieszkasz w Niemczech?
W Niemczech mieszkam już przeszło 20 lat. Jestem mamą dwóch dorosłych już córek i od 7 lat pracuję w niemieckim przedszkolu jako przedszkolanka.
No właśnie, a co tak naprawdę skłoniło Cię, żeby podjąć pracę w niemieckim przedszkolu?
W zasadzie to nie miało znaczenia, czy to jest niemieckie przedszkole, czy polskie przedszkole. Ja od zawsze chciałam być przedszkolanką, od zawsze chciałam pracować z dziećmi i skoro już znalazłam się tutaj, gdzie się znalazłam, to postanowiłam dalej spełniać swoje marzenia i dalej pracować w przedszkolu, bez znaczenia w jakim języku.
<laughs> No właśnie, Aga, bo może zacznijmy od tego, jak w ogóle zostać przedszkolanką. Ja wiem, że Ty w Polsce kończyłaś szkołę wykwalifikowanej przedszkolanki. I jak wygląda taka ścieżka zawodowa w Niemczech? Czy łatwo zostać przedszkolanką w Niemczech?
W Niemczech wygląda to zupełnie inaczej. Wydaje mi się, że dużo prościej niż w Polsce, dlatego że w Polsce trzeba ukończyć studia, żeby zostać przedszkolanką. Tutaj wystarczy tak zwany Ausbildung, czyli trzyletnia szkoła zawodowa, w skład której, można powiedzieć, wchodzi i praktyka, i teoria. I po tych 3 latach zostaje się przedszkolanką.
Ja myślę, że też chyba bardzo ważny jest język.
Język musi być na pewno komunikatywny. Musi to być, myślę, że co najmniej na poziomie tak zwanego B1, który jest tutaj podstawą, żeby jakiekolwiek kroki w jakimkolwiek zawodzie, w jakimkolwiek kierunku zrobić. To jest bardzo ważne, żeby z dziećmi rozmawiać, więc na pewno musi to być język komunikatywny, zrozumiały dla wszystkich i naturalnie na pierwszej rozmowie decyduje szefostwo o tym, czy ktoś się nadaje do tego zawodu, jeżeli chodzi o język, czy nie.
Jeżeli nie zrobimy takiego Ausbildungu, a na przykład skończymy studia w Polsce, to czy to uprawnia nas do podjęcia pracy jako przedszkolanka w niemieckim przedszkolu?
Oczywiście, że nas uprawnia. Akurat jeżeli chodzi o ten zawód, to często jest tak, że, albo z tego co wiem, prawie zawsze jest tak, że nasz zawód, nasza szkoła ukończona w Polsce jest uznawana tutaj przez niemieckie prawo, niemiecki kraj. I trzeba tylko zgłosić się do odpowiedniego urzędu, wypełnić odpowiednie papiery i wystąpić o uznanie zawodu i wtedy naturalnie można dalej pracować w Niemczech jako przedszkolanka.
Bardzo dobrze, że o tym mówisz, ponieważ tak jak mówisz, w większości zawodów powinniśmy zgłosić się zawsze do urzędu o tak zwany Anerkennung, czyli uznanie swojego zawodu. Co też ważne, trzeba swoje wszystkie dokumenty przetłumaczyć na język niemiecki. Często spotkałam się z tym z doświadczenia, wiem, że musi być to tłumacz niemiecki, nie tłumacz w Polsce, tylko tłumacz w Niemczech, ponieważ dokumenty czasami mogą zostać podważone przez urząd i ponosimy niepotrzebne koszty.
Dokładnie. Mm. Mm. Dokładnie.
I taki Anerkennung, możesz powiedzieć mniej więcej, ile to trwało w takim swoim przypadku, jak długo?
U mnie to już było jakiś czas temu, 7 lat temu, to ja czekałam bardzo krótko, czekałam około 6 tygodni. Więc poszło bardzo szybciutko, średnio czeka się około 3 miesięcy na odpowiedź z urzędu, czy jest zawód uznany, czy nie.
Mhm. Mm. Mhm. Czyli bierzemy dokumenty, tłumaczymy na język niemiecki w Niemczech, wysyłamy do urzędu, czekamy na odpowiedź i wtedy możemy zacząć pracę, jeżeli znajdziemy odpowiednie stanowisko.
Dokładnie. Dokładnie.
Natomiast jeżeli nie skończymy studiów w Polsce, to drugim wyjściem jest, tak jak mówiłaś,
Zrobić Ausbildung tutaj na miejscu, który trwa 3 lata.
czy słyszałaś, bo ty nie kończyłaś tego Ausbildungu, bo miałaś już dokumenty w Polsce, ale czy to trudne?
Mhm.
<laughs>
Myślę, że nie jest to trudne dla osób, które chcą w tym zawodzie pracować.
Mhm.
Jeżeli ktoś zdecyduje się w tym zawodzie pracować, jest to coś, o czym marzą i co chcą robić i myślę, że nie jest to trudne. Jak każda szkoła, trzeba się uczyć, trzeba odbywać praktyki, trzeba poświęcić się tej szkole, to w końcu 3 lata.
Mhm.
I jeżeli rozmawiamy tu o osobach dorosłych, które tutaj przyjeżdżają i chcą zrobić ten zawód, no to naturalnie jest to dużo trudniejsze niż młode osoby, które szkołę po szkole zaliczają i jest im dużo prościej.
Mhm.
Ale jest to do zrobienia, jest to zawód można osiągnąć cel, robiąc go tutaj, nawet jako osoba dorosła.
Mhm. A czy w trakcie robienia Ausbildungu można też pracować i tak samo zarabiać pieniądze?
To jest właśnie bardzo ważne pytanie. W Niemczech jest możliwość, jest kilka możliwości zrobienia tej szkoły. Można robić ją tylko w weekend i w tygodniu pracować.
Mhm.
Drugą możliwością jest normalna szkoła pięciodniowa, dzienna tak zwana szkoła, albo jest też możliwość zrobić tą szkołę, to zależy, który to jest rok nauki, ale na przykład 2 dni jest szkoła, 3 dni się pracuje w danym przedszkolu, w którym odbywa się praktyki jednocześnie.
Mhm. Mhm.
Więc jest też taka możliwość, że Jest i praca, i szkoła. I no bardzo dużo dorosłych osób się właśnie na to decyduje, bo jest to dla nich dużo, dużo bardziej opłacalne, że tak powiem. Pracują i jednocześnie kończą szkołę.
Myślę, że też bardzo ważne jest powiedzenie, że w Niemczech brakuje rąk do pracy w tym zawodzie.
Bardzo, bardzo brakuje w tej chwili. Jeszcze są przedszkolanki, ale no niestety prognoza jest niedobra już za parę lat. Może nas zabraknąć, <laughs> może zabraknąć rąk do pracy. Z różnych powodów osoby nie chcą wykonywać tego zawodu, nie chcą iść w tym kierunku, się uczyć i może to za kilka lat wyglądać nieciekawie.
Dlatego jeżeli nie macie pomysłu na swoją karierę zawodową, być może jest to zawód, który warto wziąć pod uwagę, bo jest to taki pewny zawód, prawda? Zawsze znajdziemy miejsce pracy.
Tak jest. Jest to na pewno zawód pewny. Praca będzie zawsze, bo dzieci będą zawsze. No i jest to bardzo wdzięczny zawód z perspektywy, mogę powiedzieć, bo dzieciaczki są bardzo wdzięczne, bardzo kochane i trzeba to po prostu lubić. Jak ktoś tego nie lubi, to nie nadaje się do pracy w tym zawodzie. <laughs> Taka jest prawda.
A możesz powiedzieć coś więcej, zdradzić nam, jak tak naprawdę wygląda przedszkole z perspektywy przedszkolanki od środka?
Ojej, no dla mnie to jest codzienność i tak <laughs> trudno coś powiedzieć na ten temat, jak to wygląda. No, na pewno nie jest to tak, jak wiele osób uważa, że przedszkolanki tylko piją kawę i bawią się z dziećmi, bo nie wygląda to tak, jak wiele osób nas widzi. Na pewno jest to niełatwa praca, jest to trudna praca, bo jest to praca bardzo odpowiedzialna, bez znaczenia, czy to są dzieci kilkumiesięczne, czy kilkuletnie. Rodzice oddają nam te dzieci pod opiekę na niejednokrotnie 8 godzin. Więc dzieci uczą się u nas wszystkiego, uczą się, zaczynają od tego, że stawiają pierwsze kroki i wypowiadają pierwsze słowa i to się dzieje u nas w przedszkolu. Więc niejednokrotnie my mamy zaszczyt, <laughs> że tak powiem, zobaczyć i usłyszeć te najważniejsze momenty w życiu dzieci i rodziców jednocześnie. W przedszkolu też jest bardzo dużo dydaktycznych zajęć, gdzie dzieci uczą się przeróżnych rzeczy, ale są to zazwyczaj zajęcia takie bardziej przygotowujące do życia. Nie jest to nauka literek, nie jest to nauka czytania, pisania i tak dalej. Jest to po prostu przygotowanie dzieci do dalszego życia. Dzieci w przedszkolach w Niemczech mają mieć radość z tego, że chodzą do tego przedszkola, nie mają się jeszcze uczyć, bo na naukę przyjdzie czas w szkole.
I to mnie osobiście ta idea zachwyca. Pamiętam kiedyś przy obiedzie niedzielnym, kiedy nasze córki miały mniej więcej 4 lata, przyniosły do stołu sztućce i zaczęły jeść nożem i widelcem, czego wcześniej ich nie uczyłam, bo myślałam, że jest na to czas. Natomiast one tego wszystkiego nauczyły się w przedszkolu. Bardzo dużej samodzielności.
To prawda.
Co też zaskoczyło mnie w niemieckim przedszkolu, to jak dużo czasu dzieci spędzają na dworze.
Tak, akurat na przykładzie mojego przedszkola mogę powiedzieć, że nasze dzieciaczki wychodzą na dwór bez znaczenia, czy pada śnieg, czy pada deszcz, czy jest gorąco, czy jest ciepło. Jest to naturalnie zróżnicowane w zależności od pogody roku, ale jest dla nas bardzo ważne, żeby dzieci jednak były na świeżym powietrzu, żeby tankowały to świeże powietrze i nie oszukujmy się, dzieci mają ogromną frajdę bycia na dworzu i bawienia się na dworzu.
Nasze dzieci przestały tak naprawdę chorować, jak tylko się przeprowadziliśmy.
Prawda, to prawda.
Pewnie związane jest to z tą ilością świeżego powietrza.
Tak. Nabierają odporności mimo wszystko.
Dokładnie, dokładnie. Otwarte okna, jest niesamowite.
Tak jest.
Jeżeli już jesteśmy właśnie przy tych dzieciaczkach naszych, ja miałam bardzo duże, po niemiecku powiedziałabym Bedenken, zastanawiałam się bardzo poważnie, co zrobić, ponieważ nasze dzieci nie mówiły jeszcze w języku niemieckim. Nasza córeczka starsza miała 3,5 roku, kiedy zaczynała przedszkole, młodsza rok i 9 miesięcy. W ogóle jeszcze dopiero zaczynała mówić. Tak naprawdę mówiła po polsku mama, tata. Uczyła się dwóch języków. Czy masz jakąś radę dla rodziców, którzy tak jak my posyłają dzieci i martwią się, co zrobić? One jeszcze nie mówią po niemiecku. Jak one sobie poradzą?
No właśnie, to jest takie zasadnicze pytanie i problem rodziców, którzy tutaj przyjeżdżają z innego kraju, nie tylko z Polski, generalnie z innych krajów, a jest tutaj ogromna ilość osób z innych krajów, obcokrajowców. Ja na podstawie swojego doświadczenia jako mamy mogę powiedzieć, że miałam dokładnie takie same obawy, co się stanie, jak moja córka półtoraroczna przyjechała tutaj, jak miała półtora roczku, poszła do przedszkola w wieku 3 lat i też miałam obawy, co to będzie, jak ona nic nie zrozumie. Nie było najmniejszych problemów. Odnalazła się od razu, oczywiście nie rozumiała na początku, co się do niej mówi, ale bardzo szybko załapała i nawet teraz z perspektywy bycia przedszkolanką tyle lat mamy bardzo dużo dzieci, stosunkowo dużo dzieci, które nie mówią w języku niemieckim. Te dzieciaczki nie mają takich obaw jak my. One po prostu przychodzą do przedszkola, jeżeli się tam dobrze czują, to się po prostu dobrze czują, dogadują się rękoma, nogami, jak to się mówi potocznie i one się nie boją, one się nie boją, one są otwarte i w ciągu kilku miesięcy po prostu zaczynają mówić po niemiecku. Więc nie trzeba mieć żadnych obaw, puszczając dzieci nie mówiące po polsku do niemieckiego przedszkola, bo one naprawdę sobie świetnie poradzą.
Ja tych obaw nie miałam, bo wcześniej z Tobą rozmawiałam i dokładnie to samo mi wytłumaczyłaś, ale to jest super właśnie, żeby ludzie o tym wiedzieli, żeby się nie martwili, bo naprawdę nie ma stresu.
Tak.
A teraz drugie pytanie. Co zrobić, żeby nasze dzieci nie zapomniały języka polskiego? To była moja druga ważna myśl.
No tak, co zrobić? Rozmawiać w domu w języku polskim. Najprostsza rzecz, jaką można zrobić. I nie mieć obaw, że dziecko nie nauczy się języka niemieckiego, kiedy będzie mówiło w towarzystwie, naszym towarzystwie Polaków tylko i wyłącznie po polsku. Nieprawda, będzie umiało świetnie i niemiecki, i polski. W bardzo szybkim czasie nauczy się przestawiać z dwóch języków na odpowiedni język, więc po prostu mówić do niego dalej w języku polskim, a niemiecki będzie miał na podwórku, w szkole, w przedszkolu, w telewizji, wszędzie indziej, więc po prostu mówić w języku polskim.
Na dowód powiem, że mówi to mama dwóch dorosłych córek, <laughs> które biegle mówią w dwóch językach.
Tak jest. To prawda, moje dziewczyny jeszcze dodatkowo miały możliwość, myślę, że wszystkie dzieci mają taką możliwość tutaj, przez 10 lat uczęszczać do polskiej szkoły raz w tygodniu i myślę, że dało im to sporo, ale my zawsze z nimi rozmawialiśmy w języku polskim i szkoła, plus to, że były polskie bajki w Polsce, że byli polscy znajomi, polska rodzina i język polski generalnie naokoło. Są w tej chwili dwujęzyczne plus inne języki, które się nauczyły w międzyczasie, ale polski i niemiecki to są języki, które przyswoiły automatycznie i dzieci nie uczą się polskiego języka żyjąc w Niemczech, one po prostu przyswajają jego zupełnie naturalnie. To nie jest nauka, to jest taki podarowany przez nas język dla dziecka.
I choć nie wyglądasz, twoje córki już są studentkami. <laughs>
Tak jest. <laughs>
Aga, a powiedz jeszcze mi, naszym widzom, jak to jest z tym Eingewöhnung, czyli z tą fazą przyzwyczajenia. Ja z doświadczenia w przedszkolu polskim, zaprowadzając nasze córki do przedszkola, w jednej ręce z ogromnym bólem serca oddałam naszą jedną córkę, a w drugiej miałam paczkę pampersów i wyszłam. Tutaj wygląda to jednak inaczej.
Tu wygląda to zupełnie inaczej. Można byłoby opowiadać i opowiadać na temat tego Eingewöhnung, o którym mówisz. To nie jest nic innego jak bardzo, bardzo takie spokojne i bezstresowe przyzwyczajanie dziecka do zupełnie innej sytuacji życiowej, do przedszkola. W skrócie polega to na tym, że na początku przychodzi dziecko z mamą, tatą, babcią, dziadkiem, bez znaczenia kimś bliskim, kogo znają. Zaczynamy od pół godziny z rodzicem, dziecko przyzwyczaja się do dzieci, przyzwyczaja się do nas, do nowego otoczenia i w zależności od tego, jak dzieci reagują, wydłużamy ten czas. Potem rodzice są wysyłani gdzieś, powiedzmy, do jakiegoś pokoju, żeby nie były z nami, żeby dzieci wiedziały, że rodzic pójdzie, wróci i że nie dzieje się nic złego, jak rodzica z nami nie ma. Co ważne, na czas tego Eingewöhnung jedna z przedszkolanek zawsze jest przy dziecku, to jest tak zwana Bezugsperson po niemiecku, czyli osoba, która jest zawsze dla tego dziecka, która jest, w zasadzie przebywa tylko z nim przez ten czas, kiedy ono jest. Chodzi o to, żeby zbudować zaufanie między dzieckiem a daną przedszkolanką. Później to nie ma znaczenia, bo dziecko przyzwyczaja się do każdej z nas.
Ale ten Eingewöhnung to nic innego jak właśnie powolne, bezstresowe przyzwyczajania dziecka do przedszkola i generalnie nie płacze ani mama, ani dziecko.
To jest naprawdę niesamowite. Chociaż powiem, że ja już po jakimś czasie, po miesiącu zaczęłam się denerwować, że chciałabym już podjąć swoją pracę, a nie chodzić ciągle do przedszkola.
Tak, to jest bardzo ważne, bo niektórzy rodzice myślą, że jak oddadzą dziecko do przedszkola, to po prostu 2, 3, 4, 5 dni i dziecko już zostanie w tym przedszkolu. Ale jeżeli ma się taki model, a nie inny Eingewöhnung, to rodzice muszą liczyć się z tym, że jednak troszeczkę to potrwa i trzeba sobie zawsze znaleźć czas 2, 3, maksymalnie 4 tygodnie na to, żeby to dziecko już w pełni było w przedszkolu, żeby rodzic mógł właśnie wrócić do jakichś swoich zawodowych obowiązków.
A czy to prawda, że tak naprawdę do niemieckiego przedszkola powinniśmy zapisywać już dzieci w momencie, kiedy jesteśmy jeszcze w ciąży lub tuż po urodzeniu swojego dziecka? Ja mam trochę inne doświadczenie. Znasz je, zaraz się nim podzielę.
Tak jest. To chyba nie do końca tak jest. Wszystko zależy od tego, kiedy zamierzamy oddać to dziecko, to nasze maleństwo do przedszkola. Jeżeli zamierzamy oddać jego w wieku 2 lat, co zazwyczaj się zdarza, zazwyczaj dzieci zaczynają przedszkole około 1,5, 2 lat. Absolutnie nie zapisywać dziecka w momencie, kiedy jesteśmy jeszcze w ciąży albo kiedy ten dzidziuś się urodzi, bo to nie jest tak, że miejsca w przedszkolu dostają dzieci, które się pierwsze zapiszą, tylko te, które mają iść tego roku do przedszkola, więc jeżeli 3 lata prędzej zapiszemy dziecko do przedszkola, nie ma najmniejszego sensu, bo i tak tego miejsca nie dostanie to dziecko, bo nikt nie wie, co będzie za 3 lata. Więc jeżeli wiemy, że za rok chcemy oddać dziecko do przedszkola, to zapisać je do tego przedszkola i czekać na miejsce, choć z doświadczenia powiem, że o miejsce jest bardzo trudno. Na podstawie mojego przedszkola mogę powiedzieć, że dla dzieci od 0 do 3 lat mamy 12 miejsc, a zgłoszeń jest około 350 co roku. A dzieci od 3 do 6 lat mamy 50 miejsc, a zgłoszeń jest około 250 i więc jest bardzo duże zapotrzebowanie, ale niestety bardzo ograniczona liczba miejsc. Ale zapisywać dopiero wtedy, kiedy rzeczywiście wiemy, że od tego i tego momentu chcemy, żeby nasze dziecko poszło do przedszkoli, czyli najlepiej jesienią, bo na wiosnę są rozpatrywane wnioski i od następnego roku po wakacjach zaczyna się rok przedszkolny.
A co ważne, gdzie zapisujemy dzieci? Jak to wygląda w Niemczech?
Akurat w Düsseldorfie funkcjonuje coś takiego jak Kita Navigator. To jest taki portal internetowy, gdzie możemy znaleźć wszystkie przedszkola, które są w Niemczech, w Düsseldorfie, przepraszam. I tam zapisujemy dziecko do odpowiednich przedszkoli. Nie mam teraz do końca wiadomości, ile przedszkoli można wybrać, ale na pewno więcej niż jedno.
Wybieramy. Tak.
I wtedy w zależności od tego, gdzie chcemy te dzieci, do których przedszkoli chcemy je wysłać, są te wnioski przesyłane do tych danych przedszkoli i rozpatrywane przez Przez szefostwo, generalnie przez przedszkolanki, które dzieci zostaną przyjęte, które nie.
Ja podzielę się swoim doświadczeniem. Dla nas było bardzo ważne, żeby dziewczynki poszły do przedszkola jak najszybciej. Kiedy przeprowadzaliśmy się do Düsseldorfu z dziewczynkami, a nasza starsza córka, tak jak mówiłam, miała 3,5 roku, młodsza rok i 9 miesięcy i pamiętam, że rozmawiałyśmy bardzo długo o tym, jak szybko znajdę dla nich miejsce w przedszkolu.
To jeszcze dodam, że to był środek roku przedszkolnego, więc to w ogóle był, tak, to już były wszystkie miejsca rozdane, że tak powiem.
To był czerwiec.
<laughs>
Dokładnie. Ja zapisałam dziewczynki właśnie na Kita Navigator do wszystkich przedszkoli, do których mogłam. W tamtym momencie było to chyba 10 placówek. I co jeszcze zrobiłam? Co Wam też polecam? Wyszukałam dyrektora każdego z tych przedszkoli i napisałam osobistego, bardzo uprzejmego i miłego maila, że właśnie przeprowadziliśmy się z Polski, mamy wspaniałe córki, są bardzo pogodne i uśmiechnięte i chcemy jak najszybciej, żeby nauczyły się języka niemieckiego, żeby zintegrowały się ze społeczeństwem niemieckim i poznały koleżanki i kolegów. A ja natomiast chciałam pójść jak najszybciej do pracy. Pamiętam, że chyba też zamieściłam zdjęcie dziewczynek, takie uśmiechnięte i do każdego z dyrektori tych przedszkoli wysłałam takiego samego maila, tylko zmieniałam nagłówek. Sehr geehrte Frau, sehr geehrte Herr. I pamiętam, wysyłałam te maile tuż przed świętami wielkanocnymi. Nie mając jeszcze meldunków w Niemczech, ale wiedząc, gdzie będziemy mieszkać. I słuchajcie, na to 10 zgłoszeń odpisało mi co najmniej 7 dyrektorów. Oczywiście usłyszałam, że nie mamy miejsca, bardzo nam przykro, prosimy o zgłoszenie się za jakiś czas. Natomiast kolejny mail był taki, mamy miejsce dla pani córki. Mieliśmy już miejsce dla jednej. Za 2 tygodnie okazało się, że znalazło się miejsce dla drugiej, w dwóch zupełnie innych placówkach, ale ostatecznie dziewczynki trafiły do tego samego przedszkola i były tam bardzo, bardzo szczęśliwe.
Miałaś szczęście po prostu. Powiem szczerze, miałaś wielkie szczęście.
<laughs> Dlatego polecam taką metodę. Nie wiem, czy zawsze się uda, ale uważam, że warto.
Jak najbardziej. Zawsze warto próbować. Dzieci odchodzą, rodzice się wyprowadzają. Zawsze w ciągu roku może się zdarzyć, że jakieś miejsce po prostu się zwolni i możemy w to miejsce przyjąć inne dziecko.
Dokładnie. Przedszkole niemieckie też troszkę inaczej wygląda od środka. Na przykład taki offene Konzept często słychać.
Mhm.
Otwarty koncept. Co to w ogóle jest ten otwarty koncept?
Otwarty koncept polega na tym, że generalnie w ciągu dnia mamy jakieś takie 2-3 momenty, kiedy wszystkie dzieci biorą w tym udział, czyli jakieś takie przywitanie poranne. Akurat moje przedszkole jest przedszkolem ewangelickim, więc jakaś modlitwa przed jedzeniem albo jakieś projekty, które robimy też z dzieciaczkami, ale generalnie dzieci decydują same o tym, gdzie się bawią, co robią, w co się bawią. Nie ma narzucanych zabaw, nie ma narzucanych jakichś akcji typu teraz malujemy, teraz wycinamy i wszyscy muszą w tym brać udział. Nie, jest właśnie koncept taki, że dzieci decydują o tym same. I wydaje mi się, że są bardzo szczęśliwe, bo jeżeli w danym momencie nie chcą bawić się samochodami, a chcą wycinać, no to dlaczego nie mają tego robić? To jest wszystko możliwe i taki koncept mnie osobiście bardzo się podoba, dlatego pracuję w takim przedszkolu, w jakim pracuję.
Super. A tak na koniec, Agnieszka, czy mogłabyś coś polecić właśnie rodzicom, którzy za chwilkę puszczają swoje pociechy do przedszkola? Co tak naprawdę powinni nauczyć je tuż przed tym pierwszym dniem?
Ojej, nauczyć ciężko, każde dziecko jest inne i zależy, w jakim wieku oddajemy dziecko do przedszkola, więc tą nauką to jest różne. Jedne dzieci uczą się szybciej, drugie później. Tak naprawdę nie muszą niczego ich uczyć. Niech po prostu przekażą im w jak najlepszy sposób, że będzie fajnie, że będzie miło i co bardzo ważne, to rodzice muszą nam zaufać, bo jeżeli, myślę, że bardziej są tutaj ważni rodzice, którzy oddają swoje dzieci do przedszkola, bo dzieciaki nie mają z tym problemu. Jeżeli rodzice nam zaufają, jeżeli pozwolą nam działać i będą robić tak, jak im radzimy, to dzieciaki nie będą miały z tym najmniejszego problemu. Po prostu zaufać nam, my nie krzywdzimy ich dzieci, nawet jeżeli dzieciaczki popłaczą troszkę, to wszystko do tego należy i po prostu nam zaufać. To jest wszystko, czego wymagamy od, albo oczekujemy od naszych rodziców. Wymagamy to złe słowo, ale jesteśmy bardzo wdzięczni, jeżeli to zaufanie się zbuduje między nami, bo jest o wiele łatwiejsza i przyjemniejsza praca dla nas wszystkich.
Ze swojego doświadczenia ja też mogę jeszcze osobiście poradzić, że fajnie jest, kiedy dzieciaki powiedzą po niemiecku halo albo guten Tag, wtedy wszystkim się zrobi miło w przedszkolu, prawda?
<laughs> Tak. To prawda, to prawda, tak jest.
I tyle starczy. Też z jeszcze innej perspektywy polecamy jak najszybszą naukę języka niemieckiego. Jest to najważniejsze tak naprawdę, żeby jak najszybciej przebiegł proces integracji właśnie wśród rodziców, bo rozmawiałam kiedyś z dyrektorką naszego przedszkola, z panią dyrektor, i usłyszałam od niej takie słowo: my dajemy rodzicom czas, żeby nauczyli się niemieckiego. Dajemy im rok mniej więcej, ale jeżeli widzimy, że przez rok rodzice nie robią żadnych kroków, nie podejmują, nie uczą się, to widzimy, że chyba nie chcą się zintegrować. Dlatego tak ważna jest od samego początku nauka języka niemieckiego, ponieważ tu mieszkamy i chcemy żyć.
To prawda. My jako dorośli też musimy się tego języka nauczyć. Dzieci nauczą się jego automatycznie, bez najmniejszego problemu, a my musimy jednak włożyć w to trochę wysiłku, ale to jest bardzo ważne, żeby mieszkając tutaj po prostu mówić w języku niemieckim.
I dobrze się czuć i komunikować.
Dokładnie.
<laughs> Aga, bardzo Ci dziękuję za ten bardzo miły wywiad. Mam nadzieję, że wyciągniecie z tego jak najwięcej dla siebie i nie będziecie się bać puszczać dzieci do przedszkola niemieckiego, bo to nie jest nic strasznego i one wcale nie muszą mówić po niemiecku, bo szybko się uczą.
Tak, to prawda. Uczą się bardzo szybko, integrują się bardzo szybko i ważne jest, żeby jak najszybciej miały kontakt z językiem niemieckim tutaj, nawet jeżeli rodzice nie mają takiej możliwości, żeby dzieci szybko ten kontakt miały, to naprawdę są ogromne plusy dla dzieciaczków.
Jest im łatwiej później w szkole.
Dokładnie.
A Was, kochani, zachęcamy do subskrybowania, lajkowania, komentowania i dzielenia się też wśród znajomych naszymi filmami, programami, jeżeli uważacie, że są interesujące i ktoś powinien o nich usłyszeć, a nasz kanał może wtedy rosnąć i docierać do jak największego i szerszego grona. Kolejny odcinek, jak zawsze, w kolejny wtorek o 20:00. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć!
Cześć.